To jest bardzo niezwykła i bardzo inspirująca historia, dlatego że Elvis Presley urodził się w jednej z najbiedniejszych rodzin w małym miasteczku Tupelo w stanie Mississippi, na południu Stanów Zjednoczonych. I często nie stać ich było nawet na to, żeby zjeść. Nie stać ich było na to, żeby kupić mu takie ubrania, jakie nosili do szkoły inni uczniowie. Elvis nosił okulary, kiedy był mały, jąkał się, był chorowity i bardzo nieśmiały. A jednak stał się jednym z najsłynniejszych ludzi na świecie. Wiecie dlaczego? Dlatego, że materialnie nie mieli prawie nic, ale duchowo mieli ogromnie dużo. Dlatego, że rodzice Elvisa, czyli Gladys i Vernon, co niedzielę, a czasem częściej, zabierali go do małego kościółka zielonoświątkowego. I tam odbywały się najbardziej niezwykłe, uduchowione msze. I tam, w tym kościółku zielonoświątkowym, mówiono wszystkim, że jeżeli ktoś zawierzy Duchowi Świętemu, to wszystko staje się możliwe. I kiedy Elvis zawierzył, to zmieniło się całe jego życie.